Znajomi mówią ci, że czas się zastanowić, bo wiesz, masz już trzydzieści siedem lat, albo czterdzieści dwa, a może pięćdziesiąt trzy. No nie, no, czas się zastanowić. No bo jak ty sobie to wyobrażasz? Będzie z wiekiem coraz ciężej, będzie coraz ciężej. A ten gość, którego masz, no jaki jest, taki jest, ale jest. W dzisiejszym społeczeństwie bycie w relacji to jest wielki sukces. Tak jest, wygrałaś po tylu latach, w końcu masz partnera. To jest właśnie to, o co chodzi. To jest być w relacji, być w relacji. Tylko co wygrałaś? To, że znajomi w końcu myślą, że jesteś okej, a wcześniej tak nie myśleli? Co to za znajomi? To, że rodzice są z ciebie dumni? Jeżeli wcześniej nie byli, no to to już jest problem rodziców. Być może to, że w końcu możesz wrzucić zdjęcie na Facebooka z partnerem. A w domu? A w domu masz ciche dni, masz krytykę, czujesz się nieatrakcyjna, czujesz się niewysłuchana. No ale na Facebooku jest zdjęcie. To, że społeczeństwo widzi dwadzieścia lat stażu i wszyscy celebrują i spotykają się na wytwornej kolacji, to ja się pytam, co my celebrujemy? dwadzieścia lat tego, że przetrwaliśmy ze sobą? Czy rzeczywiście dwadzieścia lat szczęścia? Bo zobaczcie, że kiedy bycie w relacji staje się naszym celem, to na drugi plan schodzą tak naprawdę najważniejsze wartości, to o co naprawdę nam chodzi w życiu, czyli szczęście. Powiem Wam, co to znaczy wygrać. Wygrać oznacza kochać siebie wystarczająco mocno, żeby odejść od partnera, który Cię cały czas dołuje i smuci. Wygrać znaczy powiedzieć toksykowi next. Zrób sobie przysługę i od dzisiaj przestań przejmować się ocenami ludzi z zewnątrz. Ludzi, którzy najczęściej sami nie doświadczają szczęścia w swoim życiu. Pamiętaj, że to wcale nie singielki czują się najbardziej samotne na tym świecie, tylko kobiety, które pozostają w relacji z nieodpowiednim partnerem.